No i będzie dobry, witam serdecznie wszystkich naszych widzów. W dzisiejszym wideoraporcie mam do zaprezentowania Wam samochód ciekawy. Samochód rocznik 2023, aktualny film z tego roku, auto z tego roku. Nie wiem, czy wrzucę go w tym roku, bo tych materiałów mamy dużo. Nie wszystkie udaje się wrzucać od razu z poślizgiem, ale są. A o czym tutaj mowa? Powiem tak. Mowa tu trochę o Toyocie i trochę o Suzuki. Suzuki, Toyota, czy to wyraz, który w ogóle ma sens? Teoretycznie, jak popatrzymy na to z perspektywy technicznej, to chyba tak. Ale zaprezentuję pierw wam naszego pacjenta, więc zobaczcie sami, przed Wami. Tak, dokładnie, Suzuki Swace. Jest to Suzuki z rocznika 2023, czyli aktualnego. Hybryda. Auto wizualnie z zewnątrz, no ja wiem jak Wam, ale mi przypomina Toyotę Corolla. I powiem szczerze, że w podwoziu też znajdziemy tego typu znaczki. Suzuki Swace trafiło do nas na konserwację płyty podłogowej w wersji podstawowej wosków transparentnych. Materiał oczywiście, który Wam zaprezentuję, będzie przedstawiał etapami z grubsza tą wersję usługi. Oczywiście ona jest taka jak w każdym innym modelu samochodu, jeśli chodzi o warianty, jeśli chodzi o procedury. Tutaj bardziej też na tym materiale oprócz tego skupimy się na tym, by zaprezentować potencjalnym właścicielom Suzuki, osobom, którzy by mieli ochotę kupić takie Suzuki, czy bagatelizowanie sprawy antykorozji w tym wypadku to dobry pomysł. Sami zobaczcie, sami zweryfikujcie, ile zabezpieczenia antykorozyjnego w tym podwoziu znajdziecie i czy rzeczywiście nie warto jest to zrobić na tym etapie, gdy auto jest świeże, a zwłaszcza jeśli płyta podłogowa przypomina również samochody, które no, często nasz kanał, często nasz warsztat odwiedzają. Ok, nie będziemy tutaj przedłużać. Serdecznie Was zapraszam. Obejrzyjcie, miłego oglądania Wam życzę, a trzeba przypomnieć jedną rzecz ważną, istotną. Oczywiście dla wszystkich chętnych i potencjalnych zainteresowanych przypominamy, że znajdujemy się na Podkarpaciu. Nasz numer telefonu to 798 843 267. Lecimy. No i tak jesteśmy. Jesteśmy, słuchajcie, patrząc po płycie podłogowej, nawet gdzieś tam fotki dodawałem parę dni temu i wrzucałem i pytałem się wszystkich dookoła, jak myślicie, co to za płyta podłogowa. Oczywiście wspominając, że to jest aktualny rok, czyli 2023. No i duże grono osób tam odpisała, że to jest Toyota. I gdybym powiedział, że to nie jest prawda, to troszeczkę bym to nadwyrężył, bo tak, wizerunek płyty, jak i cały samochód to prawie Toyota, ale jest to Suzuki. I jesteśmy przy płycie podłogowej naszego Suzuki.
Która <laughs> rzeczywiście wygląda no, praktycznie kropka w kropkę do płyty Toyoty. Dlatego na samym wstępie taką anegdotą rozpoczniemy wizerunek podwozia, który jest już umyty, rozebrany i przygotowany do konserwacji woskami transparentnymi. Oczywiście standardowo zleciał zbiornik paliwa, osłony wydechowe, osłony w płycie podłogowej, czyszczenie płyty podłogowej nawet z tego odkurzu. Nawet jak auto ma 700 km, to i tak czy tak te czynności są konieczne. Rozdeklowanie wszelkich otworów technologicznych, by pozwolić tutaj spenetrować przestrzenie zamknięte ciepłym, gorącym powietrzem, który wysuszy nam te profile zamknięte. Odseparowanie elementów, czy to elektroniki, czy to głównej elektroniki od hybrydy, czy to podzespoły czujników i ABS-ów, czy przewodów hamulcowych. To wszystko jest odseparowane i zabezpieczone. Płyta oczywiście gotowa. Pod nakładkami również tutaj zdemontowane elementy. Tylny zderzak oczywiście również zrzucony, z racji tego, że tutaj też tej konserwacji praktycznie nie ma. To zawsze można sobie, jak to mówią, dobrać. Oczywiście trzeba o tym pamiętać, że by podkreślić w momencie, w którym się umawiamy, że życzymy sobie demontaż zderzaka. I to jest również zdemontowane, łącznie z belką, która na tylnej części tutaj jest też niezabezpieczona i należy ją zabezpieczyć antykorozyjnie. I tak wygląda wizerunek już płyty podłogowej, no, przygotowanej do konserwacji docelowej. Komora silnika odseparowana, wiadomo, że tutaj skupiamy się na przednim zawieszeniu, ale nie chcemy, by elementy, które nie potrzebowały konserwacji, były zapylone. Dlatego to nadkole zostało też przygotowane następująco. Elementy i części, które zostały odseparowane, odsłoniły nam tą powierzchnię roboczą, a wszelkie jakieś zakamarki, szczeliny, komora silnika, to wszystko zostało zabezpieczone, by oczywiście zostało zachowane czyste. Kolejnym etapem będą woski, czyli dla formalności ten wizerunek jest, ten obraz przed Wami, by podkreślić, że wszelkie czynności, które są u nas standardem, ta kultura pracy, jeśli chodzi o zachowanie czystości, są oczywiście oczywiste, a tylko i wyłącznie nagranie podkreśla jako kolejne naście, kolejne dziesiąte naście tych nagrań podkreślających wizerunek naszej usług i że to nie są tylko spoty reklamowe, ale po prostu konkretna robota wykonywana przy każdym indywidualnie samochodzie, który do nas trafia. Ok, lecimy, widzimy się w momencie aplikacji, no i już po konserwacji docelowej woskami mokrymi. I tak właśnie wygląda proces nakładania konserwacji woskowej. I to są dwie warstwy, czyli mówimy tu o grubości około 350 mikronów, a na razie leci pierwsza warstwa, czyli ten wizerunek i grubość materiału jest zdwojony. Lecimy.
Tak, dokładnie, tak właśnie wygląda już konserwacja położona na naszą płytę i oczywiście z profilami zamkniętymi, co bursztynowa barwa przedstawia w otworach technologicznych. No tutaj już spieszymy z robotą, zaczynamy gdzieniegdzie rozklejać elementy i detale, które oczywiście są czyściutkie i schludniutkie, a wizerunek na tą chwilę wygląda następująco. Rozklejamy wszelkie elementy i składamy. No i etap kolejny, czyli po docelowej konserwacji składanie i tak zwany czysty biały montaż. Dlaczego czysty i biały? Bo wszelkie elementy, które były zdemontowane, zostały oczywiście umyte i wyczyszczone przed montażem. Wszystko wraca na swoje miejsce. Konserwacja znajduje się tylko tam, gdzie być powinna. Wszelkie elementy, które były oklejone po zdemontowaniu zabezpieczenia, są czyste, są schludne. Usługa jest wykonana na miarę nowego samochodu z odpowiednim szacunkiem do czyjegoś mienia. To ma być kultura pracy, z którą jesteśmy kojarzeni, to ma być kultura pracy, wizerunek naszej usługi ma być po prostu jak zawsze niepowtarzalny i jak zawsze wykonany z dokładnością do najdrobniejszych szczegółów. Czy to czystość, jeśli chodzi o przewody hamulcowe, czy to elementy elektroniki, czy jakiekolwiek elementy, na których konserwacja nie powinna się znaleźć. Także powolutku wlatuje z powrotem układ wydechowy, osłony termiczne, oczywiście zbiornik paliwa wleciał na swoje miejsce, chłopaki skręcają przednie osłony, poprzeczki tutaj, jeśli chodzi o elementy aluminiowe, je na końcu oczywiście, jeśli chodzi o ten wizerunek zewnętrzny od dołu, również zabezpieczymy dodatkowo przed oksydacją woskiem bezbarwnym i można powiedzieć, że będziemy następne ujęcie robić, jak auto będzie już całkowicie złożone, czyli zderzak tylny wróci na swoje miejsce, nadkola, nakładki progowe i wtedy będziemy mogli coś powiedzieć na temat kosztów. Lecimy z tematem dalej. No i jesteśmy. <laughs> Miało być ujęcie już jak na zewnętrznym będziemy, ale dla formalności przedstawię Wam jeszcze wizerunek płyty po montażu już na gotowo. Wszelkie elementy wrzucone i doschnięta konserwacja prezentuje się następująco. Rzeczywiście materiał, oczywiście patrząc z tej perspektywy, zasługuje na miarę materiału transparentnego, choć w dużej mierze nałożony, ma taką mleczną poświatę. Jeśli chodzi o rozłożenie i rozlanie tej konserwacji na tych elementach płyty podłogowej, na elementach karoserii, no to wszystko jest oczywiście dolane w każdym calu. Jeśli chodzi o montaż tych wszystkich podzespołów, one wróciły na swoje miejsce, tak samo jak Wam wspominałem, czyściuteńkie i umyte.
Więc nie przedłużać, tylko dla formalności przejadę już, jak koła mamy zamontowane, nadkola, nakładki progowe, wszystkie już elementy wróciły na to swoje miejsce, elementy osłony tutaj przedniej, jeśli chodzi pod komorą silnika, to wszystko jest oczywiście zamontowane w turnie, czyściutkie i auto w tym momencie możemy już opuszczać na dół po weryfikacji i sprawdzeniu wszystkich elementów. Lecimy, opuszczamy i opowiadamy. Czas trwania usługi jest to minimum 5 dni roboczych. Pierwszy dzień to jest rozbiórka, jest to mycie, przygotowanie płyty podłogowej. Drugi, kolejny dzień jest to oczywiście zabezpieczenie wszelkich detali, na których ta konserwacja nie powinna się znaleźć. Przez cały okres oczywiście w dniu pierwszym po demontażu otworów technologicznych płyta podłogowa oczywiście schnie, profile zamknięte, bo tam jest zachowana cyrkulacja powietrza, co też umożliwia wyschnięcie tych profili. Kolejny dzień to jest nakładanie konserwacji, jeśli chodzi o zabezpieczenie, zalewanie profili zamkniętych. Kolejny dzień to mamy składanie samochodu. Oczywiście na wyczyszczonych podzespołach, które wracają z powrotem na swój samochód, na swoje miejsce. No i mycie później całości samochodu, przygotowanie auta do odbioru. I to wszystko. 5 dni roboczych. To jest minimalny czas, który należy poświęcić, by wykonać tą usługę profesjonalnie, by wykonać tą usługę rzetelnie. My tyle czasu oczywiście potrzebujemy. Także dziękuję jeszcze wszystkim serdecznie za uwagę. Zapraszam osoby chętne do kontaktu. Nasz numer telefonu to 798 843 267. Pozdrawiam, widzimy się przy następnych rodzynkach, bo nie tylko takie auto znajdziecie na tym kanale. Piękne DS4, które trafiło do nas, również będziemy konserwować. Również ten samochód będzie na naszym kanale. Również tutaj będziemy przedstawiać Wam, jak wygląda płyta podłogowa takiego auta. Jest to naprawdę bardzo ciekawy samochód. To wszystko już niedługo na naszym kanale w DrimCar, także serdecznie Was zapraszam, zasubskrybuj nasz kanał. My przedstawiamy po kolei kolejne perełki. Lecimy.